Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak byłam spakowana na maraton Bałtyk Bieszczady Tour, mając na uwadze, że korzystałam z dwóch przepaków, tak jak to jest dozwolone. Był to przepak w Żninie i przepak w Sandomierzu, czyli około 300 i 700 kilometr trasy. Miałam na sobie, tak jak tutaj widać na załączonym obrazku, cztery torby bikepackingowe. To była mała podsiodłówka Ortlieba, to była torba Cyclite'a na ramę, torba Cyclite'a pod ramę, a także paśniczek z maratonu Północ-Południe, bardzo przyjemny, w którym miałam tak naprawdę tylko i wyłącznie żele i wspomnienia po nich, czyli puste opakowania. Żeli miałam około 10 na 300 km, więc akurat na przepakach uzupełniałam te żele, które zjadłam. Teraz zacznijmy może od tej torebki. W tej torebce tu miałam telefon, miałam też żelki i Dextro Energy, z których korzystam często, które też sprawiają, że nie chce mi się tak bardzo spać. Miałam tutaj również chusteczki do okularów, te mokre. I tutaj nie było nic więcej, to miało być właśnie takie miejsce, gdzie będę odkładała też jakąś rzecz, którą będę miała nagle w dłoniach i nie będę wiedziała, co z nią zrobić. Ja staram się jak najmniej wkładać rzeczy do tylnych kieszonek, ponieważ boli mnie kręgosłup, a miałam dodatkowo bukłak. W bukłaku woziłam około 1,5 litra wody, nawet może trochę mniej. Robiłam to ze względu na to, że podczas jazdy w peletonie, po często nierównym terenie, jaki też był na Bałtyk Bieszczady, bardzo ciężko jest mi wyjąć spod podsiodłówki torby pod ramą, która jest sztywnie zapakowana, bidon. Wtedy taki bukłak jest game changerem totalnym. Tutaj miałam ze sobą rękawki. Rękawki założyłam dopiero na drugą noc. Mieliśmy ogromne szczęście i nieszczęście do pogody, bo ta pierwsza noc naprawdę była nocą tropikalną. Ja nic na siebie nie dokładałam w tamtym czasie. Miałam tutaj również tabakę. Tabaka była moim zapewnieniem, że sen nie przyjdzie.
Jak zwykle pojedynczą torebkę strunową z Ikei, gdyby zaczął padać deszcz i gdyby trzeba było ratować telefon przed deszczem. Spisane wszystkie przepaki. Bardzo dziękuję Cezaremu za przygotowanie dla mnie takiej karteczki. Była ona na pewno potrzebna, żeby mniej więcej wiedzieć, jak planować z następnym postojem, ile zatrzymywać się na jakim przepaku, punkcie. Teraz przejdźmy do tej torebeczki pod ramą. W tym Cyclite miałam, to jest przeciwdeszczówka. Przeciwdeszczówki nie używam w ogóle, no ale to znowu jest pokłosie pogody. Tutaj miałam również mokre chusteczki, było ich zdecydowanie więcej na samym początku. I zestawik stały mojej każdej jazdy, czyli taki duży 20 tysięcy to jest bodajże, dobrze mówię. Tak, powerbank. Tutaj mamy kabelek do iPhone'a, czy tam do telefonu, kabelek micro USB i USB-C, a także kostkę, żeby móc po prostu się podładować od razu z kontaktu. To było to. Miałam tutaj także trzy zapasowe ogniwa były na początku. W tym momencie tam jedno całe zużyłam, odłożyłam je tutaj, żeby się nie pomyliły z tymi naładowanymi. I jedno było w środku lampki. Miałam też baterię zapasową do przerzutki na czarną godzinę, bo jedną z baterii miałam także w drugim przepaku i tam ją zamieniłam przed górami, wiedząc, że pewnie użyję może z raz tej przedniej przerzutki i tak też było, bo użyłam jej chyba pierwszy raz dopiero jak wjechaliśmy w Bieszczady. I tu już nic więcej nie było. Czasem tu jeszcze dokładałam jakieś jedzenie z punktów, żeby móc wziąć tego więcej. Na kierownicy, poza zamontowanymi lemontkami, miałam trzy, uwaga, Trzy różnego rodzaju oświetlenia przednie i to jest lampka na baterię. Lampka na baterię jest moim zdaniem game changerem, bo możemy ją zawsze, te baterie dokupić na jakimkolwiek Orlenie i tego nigdy nie zabraknie. Lampkę ładowaną przez USB-C i lampkę na ogniwa. Korzystałam często na nieoświetlonych drogach z trzech lampek. Ja nie za dobrze widzę w ciemności, więc wolę mieć tą pewność, że na szybkich zjazdach będę wiedziała, gdzie droga zakręca. Ja też nie jadę szybko na zjazdach, ale tamte zjazdy były nawet przyjemne. I teraz ostatnia, czyli podsiodłówka Ortlieba. Ona jest o tyle wygodna, że można ją właśnie wyjąć z tej uprzęży, z tego mocowania. Ja się kiedyś bardzo martwiłam o to mocowanie, że ono się rozpadnie. Na szczęście tak się nigdy nie stało. Rozpadły się przez moją nieumiejętność jedynie śruby, no ale to jest jak najbardziej do wymiany i tu się nic nie wydarzy. W międzyczasie jeszcze zaznaczę, że tutaj są też dwie lampki tylne. Obie są na baterię, paluszki AAA. I dwa bidony, około 0,7 i 0,8, 0,9 litra. Co miałam w tej torebce? W tej torebce miałam okulary. W moim już zmęczonym życiem etui z czasów liceum. W tym etui trzymam także wkładkę do moich fendali. Ta wkładka jest mi potrzebna, że gdyby coś tam mi się wydarzyło z soczewkami, to będę miała zapewnienie, że będę ciągle widziała przy ostrym słońcu, ale że będę miała tą ochronę i będę widziała po prostu, będzie mi to korygowało wadę wzroku. Rzeczy ciepłe. Z rzeczy ciepłych miałam rękawiczki długie, polarowe z Decathlonu. Miałam również nogawki, nigdy ich nie użyłam. One są ocieplane, nie mam innych, to tylko dlatego wzięłam ocieplane, ale pewnie bym i tak wzięła ocieplane, ostatecznie to były góry, a ostatecznie i tak ich nie użyłam. Grube merynoski, takie stare już bardzo, niestety nie ma ich już w takim wyglądzie w Decathlonie, są takie trochę grubsze. Te grubsze niestety nie chcą zawsze wchodzić do butów. Czołóweczka. I tutaj mamy też jeden ocieplacz chemiczny w razie naprawdę dużego zimna.
Dalej to moja znana torebeczka, w której jest wszystko. Wszystko i nic, czyli to folia NRC, różnego rodzaju leki, takie jak Controloc Control, Polopiryna, Ibuprom, Magnez plus B6. Co tam jeszcze miałam ciekawego? Dwie soczewki dodatkowe zamienne, zamienne też baterie na tył i na przód, nożyczki, krople do oczu, kawałek sznurka. <laughs> Sznurek jest zawsze potrzebny i można z niego zrobić ciekawe rzeczy. Miałam dwie pary klocków hamulcowych, małą taśmę naprawczą, hak przerzutki, manti. I gdybym miała dzisiaj brać manti, to brałabym jego zdecydowanie więcej, bo zmagałam się ze zgagą praktycznie przez całą drogę. Było naprawdę ciężko, w sensie ciężko mi się przełykało ślinę i było mi niemiło bardzo. To bardzo wpływa niestety na komfort jazdy. Miałam tutaj też zestaw trytytek, dwie nowe dętki, takie normalne. A co to jest? A, łatki wypadły za burtę. I jeszcze jedną dętkę taką trochę mniejszą, to jest Continental Light, poszukiwany przeze mnie wszędzie, ale niestety nie tak łatwy do zdobycia ostatnimi czasy. Mała, mała pompeczka z Lezyne, mały multitool z Lezyne, baterie do klamkomanetek zapasowe i zestaw dwóch łyżek Parktola. One są dosyć ciężkie i takie są warsztatowe, ale ja je bardzo lubię, bo są jedynymi, których nie popsułam, także nie miałam wątpliwości, że się popsują. Jeszcze zapomniałam, że ta torebka ma taki fantastyczny myk, że po drugiej stronie, z tej strony, ma jeszcze jedną przegródkę. I o tej przegródce zapominam zawsze, jak Wam opowiadam, co ja tam sobie wożę, ale to jest super, bo dostęp do tego jest taki bardzo łatwy, to wszystko widać, kiedy się tylko otworzy i nawet można podczas jazdy coś się pokusić o wyjęcie czegokolwiek. I tu mam na przykład 50 do ust sztyft, przelane w Momum, ale to w tym momencie jest squirt. To jest wosk.
Tutaj mamy Second Skin, przelane w małe opakowanie również. I znowu leki. Leków było ci co niemiara i na czarną godzinę tutaj jest jeden żel. To jak już zapomnę o tym, że go mam, to go znajdę i uratuje mi życie. Mniej więcej taki jest mój biznesplan na ten żel. Była tu też guarana, jakieś przeciwbólowe środki, APAP. I to tyle w zasadzie. I chyba nie mam już nic więcej do dodania, bo już nic tu więcej nie było. Myślę, że to jest taki setup z gatunku tych lepiej wozić niż się prosić, czyli lepiej nosić niż się prosić. I ja sobie bardzo taki setup chwalę, bo faktycznie wolę mieć więcej niż mniej. To tam też nie było nie wiadomo jakich gór, żeby nie wiadomo jak oszczędzać na tym, co się ze sobą zabiera. Więc dziękuję bardzo. To byłoby na tyle.